Cześć wszystkim! Dzisiaj będzie sześćdziesiąt plus pomysły na spędzenie wolnego czasu w ciągu roku. W ciągu roku kalendarzowego, czy to jak macie wolny czas, czy to jak macie jakiś urlop, nie wiem, może przerwę od szkoły. W tym filmie znajdziecie masę pomysłów. Mam nadzieję, że się spodoba. Więc ja Was zapraszam do oglądania.
Supposed to know on our own. Together we can go slow. Why don't you leave it all to me? I know how hard it all can be.
Jakie udało mi się zebrać jest sześćdziesiąt trzy i ja sobie je rozpisałam na zwykłej kartce od zeszytu. Akurat dzisiaj motyw zielony. Więc zacznijmy sobie od wyjścia ze znajomymi. Czy to jak macie wolne, czy to jak yy, czekacie na dojazd. Małe wyjście ze znajomymi może Wam poprawić humor. Ja jestem po takim wyjściu w piątek, było mi bardzo miło. Zwykłe pogaduszki, czy tam wypad do jakiejś miejscówki. Na pewno Wam yy, umili czas. Wyjście na przykład na jakiś deser, typu kawiarnię, jakieś bubble tea, może dajmy restaurację, jeżeli macie, chcecie, jeżeli chcecie zjeść na mieście obiad. Różne pizzerie, mamy różne możliwości knajpek jedzeniowych, zarówno jak i słodkich, jak i właśnie wytrawnych. Na przykład wyjście na imprezę, to jest tak, tutaj na przykład jakiś koncert, impreza w mieście, jeżeli jesteście pełnoletni, to na przykład klubu nocnego. Bym sama poszła, dyskoteki były, bardzo, moja mama jak była młodsza, to mi mówiła, że dyskoteki, jak była w moim wieku, mówiła, że dyskoteki to było, po prostu coś się chodziło. Kiedyś było jak, kiedyś mieli dyskoteki tam na wiosce, gdzie mieszkałam, ale już nie mają. Przeczytanie książki, tutaj bym też, jeżeli lubicie czytać, czy to gruba, czy to chuda, nieważne jaka, poczytanie troszkę, zależy, gatunek dostosujecie sami. Powinno Wam to sprawiać przyjemność, a nie trud. Pisanie na przykład rozdziały, piszecie jakieś opowiadanie, fanfic, do tego możecie je skorektować, znaczy poprawiać błędy ortograficzne, składnie. Więc no. Jeżeli bloga prowadzicie, to wpis na blogu, opisanie, jak prowadzicie na przykład bloga o codzienności, to opisanie swojego dnia, czy jak macie tematyczny, to pod temat.
Solo trip. Tak, zamiast z kimś wspólnie, jak nie macie, na przykład ktoś nie ma czasu, wybierzcie się sami, wsiądźcie w pociąg, w autobus, nieważne w co, wybierzcie się w nowe miejsce samemu. A jak solo trip, to można też połączyć z solo randką. Przecież kto powiedział, że randki są tylko dla dwojga? Można iść samemu romantyzować życie. Wyjście do biblioteki. Jak tutaj książkary, czy tam do nauki, to pójście do biblioteki naprawdę wam zrobi. Ja sama lubię wyjść, lubię sobie wyjść do książnicy starogardzkiej, ale nie mam tak zbytnio czasu, bo to jest ma trzydzieści czterdzieści minut z buta ode mnie, ze szkoły, więc ja jak mam dużo czasu, to idę. Mi się naprawdę sprawdza pójście, zwykłe pójście, posiedzenie, poczytanie, popatrzenie, co tam jest. Czy to nauka może być, to jest po prostu dobrze. Na przykład wyjście kino, teatr, opera, te miejsca właśnie, kulturę, odkrywamy kultury. Teraz w Starogardzie będą kinowe perełki i chciałabym iść w środę, bo jest Ponyo od Ghibli. I od poniedziałku do czwartku o szesnastej w S C K są filmy od Ghibli. Zaczynając Spirit Away, a kończymy Arriettą właśnie. A też są inne, bo to są e, inne filmy, a to właśnie dlatego, że jest impreza kinowe perełki. Ja się zdziwiłam, że u, u, u mnie po prostu, ym, po prostu, no po prostu, że jest dobrze. Teatr u mnie, chciałabym się wybrać, właśnie zobaczyłam, że są konkursy związane z fotografią teatralną właśnie. Pójście, kiedyś się chodziło, na przykład się za dzieciaka jeździło, ale pójście teraz może wam coś zrobić. Ym, Aktywność fizyczna na, na dworze. Tutaj mamy rower, rolki, deskorolka lub bieganie. Bieganie może być. Northern Walking. Mam kijki, jeden mi się popsuł. No coś jakoś uszkodziło. Yy, aerobik yy, na dworzu. Różnorodne aktywności. Na kolejnym już dwunastym jest trening w domu. Czy to filmiki na YouTube, jakieś tańce, tań, trening plus taniec, wyjście na siłownię. Tutaj bym też dała wyjście, po prostu wyjście na jakieś grupowe zajęcia typu fitness, yoga, jakieś tańce grupowe, prace D I Y. No, po prostu bawienie się kreatywnością. Jak nie macie pomysłów, wbijacie w Pinterestach, w Google'a i robicie. Teraz znajdziecie masę. Odtworzenie wiralowego przepisu. Jest bardzo masa dużo popularnych przepisów, czy to z Instagrama, z TikToka, z YouTube. Możecie otworzyć na przykład wspólnie z kimś, jak robicie jakiś dzień z przyjacielem, możecie wspólnie gotować. Porządki w telefonie. Najprostsza rzecz, jeżeli macie niepotrzebne aplikacje, czy to zdjęcia, sk- tam screeny, nieważne, zróbcie porządek.
Po prostu odświeżę wam. I skoro byliśmy w strefie wirtualnej, to też i realnej porządki własnej przestrzeni. Czy to w domu, po pomoc, jeżeli mieszkacie z rodzicami, to pomoc w sprzątaniu lub swój pokój sprzątacie. Jak mieszkacie sami, to posprzątanie mieszkania, żeby po prostu było czuć tą świeżość. Wieczór filmowy. Zamiast do kina można otworzyć sobie wspólny wieczór samemu, wieczór filmowy. Odpalacie platformę streamingową, odpalacie jakiś film, który chcecie obejrzeć lub oglądaliście, który dobrze wspominacie, włączacie i oglądacie popcorn, jakieś chipsy. Nocka z przyjacielem, z przyjaciółką. Po prostu nocki to był temat, który ja właśnie lubię praktykować, a na przykład rzadko chodzę na nocki teraz. Na tych nockach możecie pograć w gry, jakieś obrazy, filmy, pogaduszki. To nie jest takie straszne. Wycieczka kilkudniowa do nowego miasta, czy to nowy kraj, w którym nie by, do kraju, w którym nie byliście, w miejscowości, w której nie byliście. Zarówno wspólnie, jak i samemu. Punkt dwudziesty, dwudziesty taneczne szaleństwo. Odpalacie ulubioną playlistę, czy to macie na pendrive ulubione piosenki. I po prostu wczujcie się w piosenkę. Wymyślcie własny układ, nie musicie się odwzorowywać kimś. Weźcie własny układ i po prostu poszalejcie. Dwudziesty, dwudziesty pierwszy sesja zdjęciowa, czy to miejska, czy to na łonie natury. Tu mamy masę możliwości. Może na przykład z jakiejś imprezy, z eventu. Pomysłów jest nieskończenie wiele. Nagranie odcinka podcastu. Jak prowadzicie, to spróbować podcast. Jeżeli chcecie założyć, to spróbujcie podcast na jakiś temat, który Was interesuje. Teraz podcasty są popularne. Ja sama słucham jednego, więc tematów jest wiele. Jeżeli mamy tu grę, mamy granie w planszówki ze znajomymi, a lub samemu po prostu w gry, na przykład planszówki, wieczór planszówek albo dzień z planszówkami. Tutaj pomysłów można wykorzystać. Macie jakieś po-, typu klasyczne albo i te nowoczesne. Śmiało. Udział w wydarzeniach kulturalnych, jakieś przy imprezy z okazji jakichś urodzin miasta czy coś i koncerty w mieście, różnego rodzaju eventy miastowe. Bym się sama wybrała, gdyby tylko nie to, że w Goleniowie mamy nie jest ciekawie w tym roku. Mówię, jak ktoś stamtąd, to może podejść.
Stworzenie nowego outfitu. I po prostu, no i macie masę ubrań, to pokombinujcie właśnie stylów, ze stylówkami albo bierzecie Pinteresta, się wzorujecie. Możecie też stworzyć szafę kapsułową. Stworzenie vision boardów w tablicy na Pinterestie. Vision board, wasza tablica marzeń, to się taka manifestująca e, tablica. Macie wybrany cel i możecie stworzyć lub macie dodatkową tablicę z waszą inspiracją Pinterest. Powtórka materiału. No jak macie ważny egzamin czy coś, to powtórzcie po prostu materiał, ale z, bilan- z, z balansem. Nie siedźcie po nocach. Wiem, że teraz to niemożliwe. Ja wiem, że chcecie odetchnąć, ale spróbujcie w trochę innych metod. Gra na nowym instrumencie. Pró- po prostu można próbować grać na czymś nowym. Ja próbowałam gitarę, też mi nie pykło. No cóż. Poszukanie nowych piosenek, czy to nowego wykonawcy, czy to nowego gatunku. Tutaj jest y, po prostu masa. Na przykład jakiś macie ulubiony temat, wpisujecie Spotify, YouTube, Shazam, różne. Wyjście na spacer, czy to samemu, czy wspólnie, czy to ze zwierzakiem. Spacer wam dobrze zrobi. Piknik. Możecie zrobić samemu lub z grupką znajomych. Piknik może mieć różne charaktery, zwykłe pogaduszki, na przykład piknik książkowy, raz taki ala robiłam. To było tak, że siedziałam ja, moja przyjaciółka, jej siostra i mój kuzyn, byliśmy sobie tro- niedaleko jej domu, wzięliśmy koc i sobie czytaliśmy książki. Prowadzenie journala, pamiętnika. Ja nie umiem journala, nie wchodzę w ten temat, ale mam coś takiego jak dziennik chwil. Zapisuję najważniejsze, czy zależy od mojego humoru, czy coś zapiszę, coś, co jest ważne. Stworzenie scrapbooka. Ja mam mały, ale bym chciała się przerzucić na większy. Hehehe. Wycieczka rowerowa. Rowerowe przygody mogą być świetne. Ja na przykład objechałam od swojego domu przez kilka wiosek. Z jednego punktu przyjechałam takie ala kółko, wyjechałam na... Ja nie wiedziałam, czy rowerem można wtedy po drogach krajowych. Byłam taka niezręcznie, więc miałam dwa postoje. Miałam parę postoi, ja jechałam tak. Kania, Chlebowo, Rosowo, Bobrowniki, Chociwel, Karkowo. W Chociwlu miałam postój, w, Chleb- w Rosowie się zgubiłam, jak to się jedzie na Bobrowniki. Mówię poważnie, się zgubiłam, po prostu jechałam przed siebie, nie patrzyłam w mapę. Mówię, nie patrzyłam w mapę, ale jakoś wyjechałam, liczyłam trasę rowerową.
Samsung Health, który ma teraz problemy z krokomierzem. No cóż, to była przygoda życia. Moja mama się zastanawiała, czemu ja długo w kociblu. Ja nie byłam długo w kociblu. Ja robiłam takie ala kółko. Nawet sama się... Nawet raz pojechałam na czczo przez mokre, zrobiłam takie kółko. Pojechałam drogą, którą jeżdżałem do mojej babci, wjechałam na mokre, później pojechałam przez dęby, więc no takie przygody. Raz miałam przygodę z przyjaciółką, że jechałyśmy przez las u nas i wjechałyśmy w Dobropolu. <laughs> To też było dobre. Udział w konkursie w zawodach. Jak macie jakiś konkurs pod wasze hobby, spróbujcie sił. Jest, ma, jest wiele konkursów. Zawody sportowe. Te można też. Szkicowanie, malowanie obrazu. Szkicowanie, rysowanie, malowanie, tworzenie obrazu. Wyklejenie diamentowego obrazu. Teraz jest to popularne diamond painting. Ja, moje, u mnie w domu jest chyba pięć takich. Mój brat ma cztery, moja siostra ma jeden wielki. Odwiedzenie rodziny, bliskich, bliskich znajomych. Po prostu codzienna rzecz, taka mała rzecz może poprawić tej dru- drugiej osobie humor. Zakupy papiernicze. Jeżeli lubicie jakieś żurnale albo ozdabianie zeszytu, jakieś notatki, to może być coś dla was. Karaoke. Czy to na przykład samemu, czy ze znajomymi. Tu jest może. Puszczacie tekst piosenki i próbujecie samemu śpiewać. Medytacja. Chwila relaksu dla siebie. Nauka nowej umiejętności. Jest tyle rzeczy do nauczenia, że warto próbować. Nauczenie się trendu tanecznego. Raz, dwa umiem. Ja tak nie robię tych trendów, po prostu kiedyś chciałam po prostu samemu próbować, ale coś nie pykło. Skincare. Czyli podstawowo teraz, teraz wszyscy promują skincare. Zadbajcie o twarz. Teraz wiemy, cały rok się S P F-a powinno używać, bo chroni twarz przed słońcem. Nauka języka obcego. Jak wam ciekawi jakiś kraj, czy coś, jakiś kraj, kultura, to się nauczcie, popróbuj, nauczcie, po prostu spróbujcie się troszkę nauczyć nowego języka. Oglądanie filmów dających inspirację. Ja oglądam osoby, które mnie inspirują, lub też os- oglądanie osób, które was ciekawią. By było dobre. dobre. Prowadzenie kanału na, na YouTubie. Jak ja tu prowadzę, to wy też możecie spróbować. Tematyka jest dobrowolna, wiem, początki są ciężkie, jak ja się czuję jeszcze jakbym była na początku, pomimo pięciu lat. Się czuję, jakbym była jeszcze takim początkowym. Mech.
Jak wam jest ciężko lub po prostu potrzebujecie pogadać, zapiszcie się na terapię. To nie jest nic strasznego. Ja sama chodzę. Nie mam znajomych, którzy chodzą. Mówię poważnie. Jak ja mówię, no byłam tam i tam. O tym się gadało. Polecam. Czy u mnie jest taki humor, że czasami coś walnę śmiesznego i się śmieję. Sama z siebie. Zbadanie swojego zdrowia, badania kontrolne, pójście do specjalisty tylko po to, żeby się przebadać. Dbanie o zdrowie jest najważniejsze. Tworzenie nowej fryzury, czy to odtworzenie z Pinteresta albo jakiejś popularnej osoby. Nieskończenie zawsze znajdzie się coś. Tworzenie recenzji filmu, książki. Książki, mamy tu jeszcze mangi, mówimy light nowelki, chińskie nowelki, jest od tego groma. Edukowanie się w ulubionym temacie. Macie jakiś temat albo po prostu coś w obszarze zainteresowania, to edukujcie się. Ranking wykonawców muzycznych piosenek. Od tego wykonawcy, czy to ranking z jakichś ważnych koncertów, na przykład można dać z Eurowizji rankingi. Teraz widzę, że ludzie robią popularność lub zwycięstwa. Nie widziałam e, jeszcze filmiku, w którym mogę po prostu, że ludzie wyrażają swoją opinię. Ranking filmów, seriali, seriali jakieś tam aktorów. Zwykłe rankingi po prostu może, <laughs> możecie dla siebie, możecie opublikować. Nadrobienie zaległego materiału. Ja powinnam nadrobić notatki, ale mi się nigdy nie chce. <laughs> No właśnie. Stworzenie wzorów na ubrania. Jak macie różne farby czy coś, namalowanie obrazu na ubraniach. Wiele jest tego. Zagranie w gry online ze znajomymi lub po prostu możecie sami. Gier jest tyle, że wam pomysły mogą, nie wyczerpią się. Dzień leniucha. Skoro tu jest większość aktywnych, to może odpocznijcie troszkę. Mam nadzieję, że taka przerwa wam coś dobrze zrobi. Drzemka. Taka króciutka, dająca energię. U mnie drzemka wygląda, że maksymalnie są dwie godziny i później mi się nie chce wstawać. Słuchanie audiobooków. Skoro nie lubicie książek czytać, bo to długo wam zajdzie, to słuchajcie audiobooków. Też można audiobooków przesłuchać jako streszczenie. Odnowienie, odnowienie starych kontaktów. Jeżeli zaniedbaliście relacje czy coś, osoby, macie słaby kontakt, bo się wyprowadziło coś, spróbujcie się otworzyć, napiszcie hej, jak tam u ciebie czy coś.
Zapisali się na kurs warsztat, kurs lub warsztaty. Sama bym chciała w przyszłości pójść na warszta- kurs pod swoje hobby, żeby się w nim rozwijać. Jest wiele warsztatów artystyczne, artystyczne właśnie, językowe kursy, różnego rodzaju są aktywności. Więc jak Wam się spodobało, to zostawcie łapeczkę w górę, subiczek, komentarzyk. Zapraszam też na moje media społecznościowe, na Wattpada, gdzie mam drugą część z życia takiej łódki. Chociaż tam nikt nie wbija. Na pierwszą wbijacie, bardzo dużo was wbija, jestem z tego zadowolona, ale jest już druga <laughs> część, więc wbijajcie. Przy okazji, jeżeli macie jakiś pomysł na film czy coś, możecie mi napisać. Ja się staram. Jeżeli macie coś miłego do powiedzenia czy coś, to też mi napiszcie, mogę... Postaram się odpowiedzieć jak najszybciej i się widzimy w następnym. Właściwie nie wiem kiedy. Do następnego razu. Cześć!